Hej, gramy dalej w najdłuższą podróż. Przed nami rozdział numer 6.
Dlaczego horyzont musi tak falować w tę i z powrotem?
Czyżby April miała chorobę morską? Chyba tak, o czym świadczy fakt, że nie tylko kołysało, ale i stukało podczas pierwszej mojej próby nagrywania odcinka i niestety muszę z powodu fatalnie nagranego dźwięku nagrywać ponownie.
Na dole jest ładownia i kwatery załogi. Mój hamak wisi dokładnie pod tą kratą, żebym mogła korzystać z orzeźwiających strug morskiej wody.
Ale ta morska woda wreszcie faluje. Wreszcie jest animowane tło. I to mi się bardzo podoba, bo wcześniej miałem takie drobne uwagi, zastrzeżenia, że tło bywa nieruchome, że nie widać tych ruchów wody, ruchów fal. Tutaj jest to zdecydowanie poprawione i bardzo fajnie widać, jak to kołysze. Widać ten ruch, czuje się ruch.
To beczka z jabłkami. W beczce została tylko połowa jabłek. Poza rybami, które być może uda nam się złowić, te owoce to jedyny prowiant, jaki mamy na pokładzie. Jim?
To jest nawiązanie do Wyspy Skarbów Roberta Louisa Stevensona, w której Jim Hawkins ukrył się w beczce z jabłkami, by podsłuchać pewną rozmowę. Takie sympatyczne nawiązanie.
Wyglądam jak prawdziwy żeglarz. Hej, równiacho!
Teraz możemy wejść na mostek, na górę albo tutaj do naszej sypialni. Swoją drogą miałem parę razy okazję pływać czy statkiem, czy łodzią podczas kilku wycieczek i zawsze było to dla mnie bardzo, bardzo miłe, bardzo sympatyczne przeżycie z niesamowitym klimatem. I na szczęście dotąd, i mam nadzieję, że to się nie zmieni, nie odczułem u siebie, nie zauważyłem u siebie choroby morskiej.
Niedobrze mi się robi na myśl, że będę musiała spędzić kolejną noc w tym hamaku. Ostatnio śniło mi się, że jadę na karuzeli i to przez całą noc. A ja nie cierpię karuzeli.
Czyli April, mamy potwierdzenie tego, nie lubi jak buja, huśta, kołysze.
To solidna drewniana skrzynia. Nic w niej nie ma.
Aha, otwarta skrzynia, w środku niczego nie ma.
To worek z mąką.
Siekierę zawsze dobrze mieć przy sobie na wypadek, gdyby ktoś miał tutaj złe zamiary <laughs> na statku. A może się to zdarzyć. No wprawdzie April nie jest jedną kobietą, bo mamy też nawigatora płci żeńskiej, no ale przezorny zawsze ubezpieczony, tak?
Uciekł.
Tutaj łazi jakiś robak. Nie wiem po co w zasadzie ja go próbuję teraz złapać. Ale być może po prostu April lubi przyrodę, lubi rośliny, lubi zwierzęta, owady. No dobra, a teraz wejdziemy na mostek, chociaż ktoś tutaj idzie.
Ej, tam, w bocianim gnieździe! Niech cię diabli, znowu śpisz na wachcie?
Sztorm zbliża się w naszym kierunku. Wygląda bardzo groźnie.
Sztorm.
Dzialu, miej nad nami litość, to sztorm chaosu. Skąd się tu wziął tak szybko i co go tak do nas przyciąga?
Czyli to nie byle jaki sztorm, to sztorm chaosu. Proszę.
Szybko, zmień kurs. Musimy uciec przed tym sztormem i zawinąć do bezpiecznego portu.
Uch, przeszedł mi po plecach zimny dreszcz.
To niedobra wiadomość dla April i dla świata, dla dwóch światów. Ponieważ mieliśmy się dostać do Alezji, a jeśli zboczymy z kursu, jeśli zawiniemy do bezpiecznego portu, no to nici z naszej podróży.
To szklana kula świecąca dziwną, magiczną poświatą. Pewnie służy jako kompas. Kapitanie? Kapitanie?
Zostaw mnie w spokoju, dziewczyno. Mam dużo roboty. Musimy uniknąć sztormu, bo inaczej zmiażdży nas jak pięta Jaala.
Ale ciągle płyniemy do Alezji, tak?
<laughs> Możesz o tym zapomnieć. Jeśli chcemy uciec przed sztormem, musimy ominąć niebezpieczne wody przy tej wyspie i płynąć prosto do Gien.
Ale ja muszę jak najszybciej dotrzeć na Alezję. Od tego zależy los światów.
A los mojego statku i załogi zależy od tego, czy zmienimy kurs na Gien. Daj mi spokój.
Trudno się tutaj dziwić kapitanowi, no ponieważ jego podstawowym zadaniem jest ochrona załogi i ochrona statku, tak? A płynięcie prosto w sztorm to jest duże ryzyko.
Co się dzieje, Tan?
Zbliża się sztorm, April, ale wcale nie wygląda jak zwykły sztorm.
No tak, bo to sztorm chaosu.
Co masz na myśli, mówiąc, nie wygląda jak zwykły sztorm?
Spójrz na te chmury. Czy one wydają ci się zwyczajne?
To prawda, wyglądają jakoś dziwnie.
To sztorm chaosu. Silny sztorm wciągnięty w magiczny wir, który ciągnie do silnej magii jak pszczoła do miodu. Nigdy nie widziałam go na własne oczy, ale słyszałam o nim wiele opowieści.
Ale niebo bardzo ładne, te kolorki robią wrażenie. No ale to, że robią wrażenie, to jedno, ale dla załogi to nie jest dobra wiadomość.
Co słyszałaś o sztormach chaosu?
Podobno zdarzają się bardzo rzadko i zwiastują jakieś nieszczęście w najbliższej przyszłości. Powiadają też, że to broń mrocznych władców chaosu, którzy używają ich do ścigania i niszczenia tych, którzy są mocni równowagą.
Czy uda nam się uciec przed sztormem chaosu?
Jeśli będziemy płynąć wystarczająco szybko i zdążymy dotrzeć do portu, to może tak. Nigdy nie słyszałam, żeby sztorm chaosu trwał dłużej niż jedną noc, a ten jest jeszcze daleko stąd, ale szybko się zbliża. Nie wiem, April.
Czy dalej myślisz, że jutro dopłyniemy na Alezję?
Obawiam się, że nie. Kapitan zarządził zmianę kursu na południe, żeby oddalić się od podwodnych skał wokół wysp. Jesteśmy około 3 dni drogi od Gien, ale jeśli pogoda się poprawi, to może kapitan zgodzi się, żeby z powrotem zmienić kurs. Ale nie liczyłabym na to, April. Nebewaj nie będzie chciał ryzykować bezpieczeństwa statku i załogi.
Ale ciągle potrzebujecie mojej magii, żeby mieć wiatr w żaglach.
Wiatr wzmaga się teraz i bez tego, więc Nebewaj nie potrzebuje już twojej magii. Przykro mi, April, ale jestem pewna, że kiedy dotrzemy do Gien, na pewno znajdziesz jakiś transport na wyspy.
Nie mogę czekać 3 dni, Tan. Równowaga zaczyna się rozpadać.
Przykro mi. Nie potrafię ci pomóc.
Mogłabym zadać ci pytanie o twój kompas?
Oczywiście.
Jakiego kompasu używasz?
To normalny kompas spirytualny. Korzystamy z niego, kiedy nie nawigujemy wedle gwiazd czy słońca.
Kompas spirytualny to mi się z duchami kojarzy.
Co to jest kompas spirytualny?
Zapominam, że nie znasz się na morzu. Kompas spirytualny zawsze wskazuje na północny biegun magiczny, dlatego służy nam do wyznaczania kierunków świata.
Jego wskazania są bardzo precyzyjne, chyba że działa na niego jakieś silne źródło magii.
A czy sztorm chaosu nie zakłóci działania tego kompasu?
Jeśli nas dogoni, to niewykluczone, ale wątpię. Tylko bardzo skoncentrowane pole magiczne, położone bardzo blisko kompasu, mogłoby go zakłócić.
I zwróćmy uwagę na to teraz. Możemy zadać pytanie, czy możesz mi przypomnieć, czego trzeba, by zakłócić wskazania kompasu? A to będzie znaczyło, że April chce zakłócić wskazania kompasu. Takie powtarzające pytania są jednocześnie podpowiedzią, że to jest bardzo ważna kwestia dla nas. I tym razem nie jest inaczej. Czyli będziemy chcieli chyba zmienić kurs i rzeczywiście skierować się z powrotem na Alezję.
Dzięki. To wszystko, co chciałam wiedzieć.
Mam nadzieję, że ta wiedza przyda ci się.
Oj, gdybyś wiedziała, do czego chcemy ją wykorzystać, to byś nie miała takiej nadziei.
Chyba powinnaś wracać do pracy.
Masz rację.
No dobra, czyli jakieś tam ogromne źródło mocy. Czy mamy coś takiego? Mamy. Talizman równowagi.
Nie mogę tego zrobić, kiedy ktoś jest w pobliżu.
A w pobliżu są aż dwie osoby, kapitan i pani nawigator. Więc trzeba obmyślić jakiś sposób, aby się ich stąd pozbyć. No nie będzie to łatwe, bo co zrobić, by oni stąd zeszli? Kapitana. Jak kapitana stamtąd sprowadzić? Wiemy, że jabłka są jednym z dwóch źródeł naszego pożywienia. Jedynie dwóch. Jednym są ryby złowione po drodze, a drugim takim bardziej stałym i bardziej, myślę, podstawowym, tak? Są właśnie jabłka. Więc gdyby coś się działo z jabłkami, to może kapitan by zszedł tutaj, pofatygował się.
A fe! Ochyda! Ludzie! Następnym razem nie wrzucajcie ogryzków z powrotem do beczki.
No ale jeśli naskarżymy <laughs> kapitanowi, że ktoś wrzuca ogryzki
O, to jest w sam raz.
do beczki, to chyba nie przekona go to do zejścia. No teraz jedna z tych dziwnych zagadek będzie.
O Boże, ochyctwo! O, smakuje jak płyn do płukania ust.
No tak. April musi sobie trochę przerzuć ten cukierek. Swoją drogą płyn do płukania ust, no jest parę gorszych smaków, tak mi się wydaje. I ponieważ nie może złapać tego robaka w normalny sposób, no to musi użyć <laughs> tego cukierka.
Dang. Sprytny robak.
Uciekł, kiedy go nie widać, to wtedy tutaj podkładamy ten cukierek i czekamy na efekt. Widać ślad po cukierku.
To worek z mąką.
A ja widzę, że ślad po cukierku, a nie tylko worek z mąką. I on się tutaj przykleił. W ten oto sposób,
Tak, mam robaka. I powinnam się z tego cieszyć, bo...
jak widać, April sama nie wie, co z tym robakiem w zasadzie chciała zrobić, co chciała osiągnąć, ale na szczęście my już wiemy.
Masz, mały. Niech ci wyjdzie na zdrowie.
Jak powiedziałem, jabłka to jest coś, na co ma baczenie kapitan i na co ma baczenie załoga cała. Dlatego jeśli się dowiedzą, że jabłka są robaczywe, kto wie, jak zareagują. Może nawet kapitan tutaj zejdzie. Może będzie chciał jakoś temu zaradzić. Spróbujmy, no. W jakiś sposób musimy znaleźć, chociaż oczywiście wprowadzenie statku w sztorm jest mocno ryzykowne, ale porzucenie ratowania obu światów też jest ryzykowne. Więc no, z dwojga złego trzeba coś wybrać.
Kapitanie?
Co znowu?
Kapitanie? W beczce z jabłkami zalęgły się robaki.
Niech równowaga będzie przeklęta. Najpierw sztorm, a teraz to. Czy te plagi nigdy się nie skończą? Pokaż. Na zakażony tyłek Jaala masz rację. Nie ma wątpliwości, to robaki, żarłoczne wołki zbożowe, które z głodu rzuciły się na jabłka.
Z tego co widzę, to tylko jedno jabłko było robaczywe. Ale mogę się mylić.
Dobrze, że go złapałaś, zanim się rozmnożyły. Muszę natychmiast iść i przebrać resztę jabłek. Trzeba je uratować.
Na zakażony tyłek Jala? Oryginalnie. Dobra, jeden z głowy. Została jeszcze Tunlujek. Ale nasza nawigatorka sprawia wrażenie osoby wycofanej, pasywnej, którą być może łatwiej, znacznie łatwiej będzie skłonić do zejścia na dół niż kapitana. Swoją drogą, czy ona jest naprawdę taką pasywną osobą, czy to tylko wrażenie wyniesione z dubbingu polskiego, który to dubbing czyni ją właśnie taką osobą. Więc trudno powiedzieć, może to wrażenie być wrażeniem błędnym. Ale spróbujmy.
Czy chcesz, żebym wyręczyła cię przez chwilę przy kole sterowym?
To chyba nie jest najlepszy pomysł.
Co w tym trudnego? Trzeba je tylko trzymać prosto, prawda?
Właściwie przydałaby mi się przerwa na rozprostowanie nóg. Dobrze, ale niedługo wrócę. A jeśli coś się stanie, to po prostu zawołaj o pomoc.
Oczywiście, dzięki.
No, czekamy, aż nam zniknie z oczu, albo aż to miejsce zniknie z jej oczu. I działamy.
Więc jeśli kompas wskazywał w tamtym kierunku, kiedy mieliśmy kurs na Alezję, a teraz wskazuje w tym kierunku, do diabła, po prostu to powieszę. Użyj mocy, April! W końcu kto tu jest wybrańcem?
Nawiązanie do Gwiezdnych Wojen.
Tan! Możesz mi pomóc? Nie wiem, czy nie zboczyłam trochę z kursu.
Nie czułam, żeby statek zakręcał.
Boję się, czy nie miniemy Gien o kilkaset kilometrów, jeśli nie skorygujesz kursu.
Dobrze, sprawdzę kompas. Na równowagę. Masz rację, April. Dobrze, że zdałaś sobie sprawę z popełnionego błędu, bo moglibyśmy się roztrzaskać o śmiercionośne rafy Tagate. Natychmiast skoryguję kurs.
Przepraszam.
Nie, to ja nie powinnam ci oddawać koła. Dobrze, że znowu płyniemy starym kursem.
Tak, starym kursem. <coughs>
Istotnie starym, nawet starszym niż ci się wydaje. Kłamczuszek, kłamczuszek z tej April.
Czy to tylko moja wyobraźnia? Czy ten sztorm jest coraz bliżej?
Na równowagę. Masz rację. Sztorm nas dogania. Dobrze, że nie jesteśmy w pobliżu żadnej wyspy, bo moglibyśmy wpaść na rafy.
Rafy? Nikt nie mówił o rafach. Tan, muszę ci coś powiedzieć.
Kapitanie, proszę przyjść na mostek. Sztorm się zbliża.
Kapitanie, trochę zbyt sennym głosem ona to mówi. Myślę, że powinna czasem wyjść ze swojej roli, kiedy woła kapitana, powinny to być emocje w głosie. Swoją drogą bardzo stateczny krok kapitana.
Na plugawe wnętrzności Jaala, masz rację. Jeszcze nigdy nie słyszałem, żeby jakiś sztorm zbliżał się tak szybko jak ten. Jakby kogoś lub coś ścigał. Dobra, słuchajcie. Sztorm uderzy w nas za jakąś godzinę, więc wszyscy niech się dobrze przygotują. Zamknąć luki, przywiązać ładunek, obudzić tego idiotę w bocianim gnieździe i na wielki paluch Jaala niech ktoś przykryje beczkę z jabłkami.
Nieźle kołysze.
Boże, to niezbyt przyjemny widok. Naprawdę, powinni to czymś przykryć, zanim ładownia będzie pełna wody.
Może zabierzmy stąd nasz talizman.
Co to? Co tam masz?
To talizman obdarzony silną mocą magiczną.
Co? Położyłaś magiczny talizman koło kompasu spirytualnego? Zwariowałaś, dziewczyno? Czy wiesz, co zrobiłaś? Na Jaala, powinienem cię teraz wyrzucić za burtę. Dawaj to! Na tym talizmanie są znaki równowagi i rady kapłanów. To przedmiot magiczny. Niech równowaga będzie przeklęta na złowieszcze oblicze Jaala, dziewczyno. Czy zastanowiłaś się nad tym, co robisz?
Ale postać kapitana się wyklarowała jako taka dość charakterystyczna, charakterna i te jego wspominanie Jaala, jakiś tam tyłek Jaala, palec, <laughs> oblicze Jaala, to też jest czymś, przez co można go zapamiętać jako postać.
Muszę się jak najszybciej dostać na Alezję.
Tak ci się wydaje, ale czy wiesz, do czego doprowadziłaś? Wszyscy jesteśmy w niebezpieczeństwie. Teraz, gdy goni nas potężny sztorm, nieznane wody są ostatnią rzeczą, której nam potrzeba. Na Jaala ciągle jeszcze możemy uniknąć skał atolu Bristan, ale przysięgam na honor trzech stronniczych sędziów z Gien, że staniesz przed sądem, kiedy... jeśli dotrzemy na ląd. Sprawdź kompas, Lajek, i natychmiast skoryguj odpowiednio kurs. I nie pozwól, żeby ta dziewka dotykała koła sterowego. Słyszałaś? Muszę położyć ten przeklęty talizman jak najdalej od kompasu.
Honor trzech stronniczych sędziów. Czyli stronniczy sędziowie mają honor. To jest ich przymiot, tak? <laughs> Ciekawe, ciekawe.
Co się stało?
No, teraz to buja porządnie.
Ach, to nie może być nic dobrego.
Na pewno nie, ale talizman trzeba odzyskać. W końcu to talizman równowagi o wielkiej mocy. Talizman, który może nam pomóc uratować nie świat, dwa światy.
Minęło trochę czasu, odkąd ostatni raz rąbałam drzewo, ale powinnam sobie poradzić z tą łopatą. O cholera!
To sobie poradziłaś.
Dzięki równowadze nic jej się nie stało. Wszystko w porządku, April? April! Ty śpisz? Śpi. Uff, co za ulga. O rany, czyż ona nie jest urocza? Szkoda, że to tylko dziewczyna, a nie ptak. April, obudź się!
Kruk! Tak się bałam. Myślałam, że wpadłeś w tę burzę i już po tobie.
Po mnie? Maleńka, jestem twoim przyjacielem. Nie opowiadali ci bajek? Najbliższy przyjaciel zawsze wychodzi cało.
Więc nic ci nie jest?
Przypaliłem sobie tylko kilka piór, a poza tym jestem tak naładowany, że jak próbuję coś dziobnąć, to iskry mi z dzioba lecą. Ale poza tym wszystko w porządku. Morskie powietrze cudownie działa na moje alergie.
Nie wiedziałam, że jesteś alergikiem.
A jestem.
To tak jak ja.
Wiesz, co się stało z załogą?
Z tego co wiem, uratowali się w szalupie.
Więc na statku była szalupa?
Taka składana szalupa magiczna.
Pewnie wszyscy o mnie zapomnieli.
I nie wiem, czy kapitan nie powiedział czegoś w stylu,
Pozwólmy tej flądrze utonąć i niech sprawiedliwości stanie się zadość.
ale może się tylko przesłyszałem.
Ale przynajmniej nie nazwał April suką <laughs> ani razu. Jest jakiś postęp.
Jak myślisz, w jakim kierunku popłynęli?
Pewnie na południe. Z tego co pamiętam z opowieści o morzu, najbliższa zamieszkana wyspa to Tagate.
Nie wiesz, jak mogłabym się teraz dostać do najbliższego lądu?
Mogłabyś popłynąć. Ludzie umieją pływać, prawda? Inaczej przecież by cię tutaj nie było.
Nie umiem pływać. Nikt nie dopłynąłby tak daleko. W zasięgu wzroku nie ma żadnego lądu.
A w takim razie zaproponowałbym ci, żebyśmy tam polecieli, ale nie masz odpowiedniego sprzętu.
Próbuj się zorientować, gdzie jest jakaś najbliższa wyspa.
Mogę to zrobić, ale musiałbym cię tu zostawić samą.
Nic mi się nie stanie, obiecuję.
Dobra, dobra, nie wiń ptaka, że chciał być dżentelmenem. Nic mi się nie stanie, nic mi się nie stanie. Zaraz wracam, nigdzie nie odchodź.
Niby gdzie miałabym iść?
Dziewczyny zawsze mi znikają. Zawsze.
Chyba nie ty jeden masz taki problem. Zaczął się rozdział numer 7. Tym samym skończył numer 6, dlatego czas na dwie strony pamiętnika. Trochę mi już lepiej, choć trochę mnie to martwi, bo wcale nie mam się zamiaru do tego kołysania przyzwyczaić. Zdecydowanie jestem szczurem lądowym, lubię czuć ziemię pomiędzy palcami, jak mawiają banda. Kapitan niedawno rozkazał nawigatorce, żeby zmieniła kurs. Chce w ten sposób uciec przed sztormem. Pewnie zależy mu na dobrze swojej załogi, ale ja muszę myśleć o reszcie świata. Muszę się dostać na Alois i to szybko. Czas ucieka, a ten sztorm chaosu jest tylko zwiastunem gorszego nieszczęścia. Dlatego użyłam talizmanu, który dostałam od Tobiasa i powiesiłam go na kompasie. Chyba udało mi się ich oszukać i skłonić do powrotu na stary kurs. Teraz modlę się, żeby nikt nic nie zauważył, zanim będzie za późno i żeby sztorm nas nie dogonił. Do tej pory szczęście mi sprzyjało. Mam nadzieję, że to się w najbliższej przyszłości nie zmieni. Błagam. No, chyba się przeliczyłaś.
Jestem na morzu i udało mi się wpaść w niezłe gówno. Aha, to jest piątek 4 sierpnia 2209 roku. Nie żebym na to nie zasłużyła. Jakakolwiek ta kara by nie była, to zdecydowanie zasługuje. Zatopiłam statek i naraziłam życie wszystkich członków załogi. W dodatku tkwię teraz pośrodku oceanu, a słońce wytapia mi umysł. W zasięgu wzroku nie widać żadnego lądu. Nie wspominając o tym, że oczywiście nie mam ani krzty, wody i jedzenia. Przynajmniej jest ze mną kruk, a to już coś. Niedużo, ale zawsze coś. W tym momencie do głowy przychodzi mi tylko jedno słowo i w dodatku wcale mnie to nie pociesza. Pomocy! Dobrze, że to nie jest polskie słowo na literę K, bo musiałbym to przeczytać. Jak mi się to już na przykład zdarzyło w Still Life, a nie używam takich słów. Jeśli Bóg albo równowaga, albo jakaś inna siła kosmiczna teraz na mnie patrzy, to proponuję, żebyśmy dobili targu. Niech mnie stąd ktoś wyciągnie, a będę mu winna przysługę. Umowa stoi? To miało znaczyć tak. To już wszystko w powtórnie nagrywanym odcinku z szóstego rozdziału. Mam nadzieję, że tym razem już nie będzie tego stuk puk, stuk puk w mikrofon. Nie wiem z jakiego powodu tak się nagrało, ale było źle. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze i że odcinek zostanie jednak opublikowany jeszcze dziś. Koło północy pewnie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.